Nie każda pochwała jest miła, a nie każdy komplement jest szczery. Czasami są to formy manipulacji. Jesteś naprawdę świetny w tym, co robisz. Zawsze mogę na ciebie liczyć. Brzmi super, prawda? Ale szef po chwili dodaje. W takim razie zostaniesz dzisiaj dłużej. Ty to masz wyczucie, taką empatię. Świetnie sobie radzisz z każdym klientem. Ja już nie mam siły na tego człowieka. Weź to na siebie. I co według ciebie? Co to może oznaczać? To jest też oczekiwanie wobec ciebie, że weźmiesz za kogoś pracę pod pretekstem komplementu. Jak zatem rozpoznać takie formy manipulacji? Podam Ci trzy sygnały. Po pierwsze, jeżeli pochwała lub komplement pojawia się tuż przed prośbą albo żądaniem. Po drugie, jeżeli osoba, która czegoś od ciebie oczekuje, nie daje ci wyboru, tylko stawia cię przed faktem dokonanym. A po trzecie, w przypadku twojej odmowy pojawia się problem, konflikt, napięcie lub nawet możliwość poniesienia negatywnych konsekwencji. To wszystko to jest manipulacja.